A w tej części powiem Ci o drugiej zasadzie bezpiecznego wynajmu, czyli stosuj rzetelną selekcję najemcy. Jak to zrobić? Nie jest to taka prosta sprawa, bo w przeciwieństwie do umowy najmu ciężko tutaj przyjąć takie bardzo sformalizowane kryteria oparte na przepisach prawa. Trzeba mieć trochę doświadczenia, trochę intuicji i wiedzieć, jak rozmawiać z ludźmi. Nic nie zastąpi bezpośredniej, szczerej rozmowy twarzą w twarz. To musisz albo ty taką rozmowę przeprowadzić, albo musi to zrobić pracownik firmy zarządzającej najmem, który jest w tym profesjonalnie przeszkolony i ma doświadczenie. Druga sprawa, jeżeli ma to być rozmowa twarzą w twarz, z której czegoś się dowiesz, odpadają wszelkie formy wynajmowania na odległość. Jeżeli już do tej rozmowy dojdzie, to koniecznie zapytaj o kilka takich spraw, niekoniecznie w formie takiej sztywnej ankiety, która może kogoś przestraszyć, ale zadaj pytanie, co pana czy panią sprowadza do tej lokalizacji, co sprawiło, że akurat to mieszkanie zostało wybrane. No i w tym momencie ja się zwykle spodziewam jakiejś historii na temat zmiany pracy czy jakichś studiów i staram się dowiedzieć, jaki jest prawdziwy powód przeprowadzki. Jeżeli osoba plącze się w zeznaniach i nie bardzo wiadomo, dlaczego się przeprowadza, no to już jest jakaś też czerwona lampka, czy przypadkiem ktoś jej nie wypowiedział umowy najmu w trybie natychmiastowym ze względu albo na niepłacenie, albo zaniedbywanie poprzedniego mieszkania. Kolejnym takim elementem, na który warto zwrócić uwagę, jest reakcja na warunki, jakie stawiasz. Jako właściciel mieszkania, które jest warte pewnie dorobek życiowy niejednego Polaka, masz prawo pewne warunki stawiać, takie jak chociażby podpisanie umowy najmu okazjonalnego u notariusza. Jeżeli ktoś od razu reaguje jakimś zniecierpliwieniem czy jakąś formą agresji, no to jest bardzo duża czerwona lampka. Niekoniecznie od razu to znaczy, że ta osoba boi się jakichś konsekwencji finansowych umowy najmu okazjonalnego, przykładowo, ale może to świadczyć o jakimś pośpiechu, może to świadczyć o tym, że ta osoba jest jakaś roszczeniowa, problematyczna i później nawet jak będzie płacić na czas i, i niby wszystko będzie ok, no mogą się jakieś różne problemy pojawiać. Więc zwracaj uwagę właśnie, jak reaguje na, na twoje prośby, to, że musi utrzymywać mieszkanie w porządku, dokonywać um, drobnych napraw i tak dalej, i tak dalej. Ja najbardziej lubię podpisywać umowy z osobami, które bardzo szczegółowo czytają umowę, same wnoszą poprawki, dopytują, a co to znaczy drobne nakłady.